Temat. O tym, co ważne.
Dzień dobry, witam po przerwie, a to się Państwo zaraz zdziwią. Zdziwieni jesteście? Dzień dobry.
Dzień dobry, witam słuchaczy i widzów.
I telewidzów. Starszy Bractwa Kurkowego Robert Robak.
Tak, znaczy starszy, ale pełna nazwa to jest Starszy Bractwa Szczecineckiego Bractwa Kurkowego w Szczecinku.
Starszy. Jesteś starszym Bractwa Kurkowego. I proszę bardzo, teraz wszystko wiemy.
Tak.
Pan Robert ma... No kurczę, wygląda nietypowo. No.
No ja wiem, to wygląda tak, jak usłyszałem, jak można użyć takiego słowa jak ruski generał.
Jak ruski generał.
Tak, tak mówią, tak mówią.
Tak mówią. A to w sumie jest... Znaczy mi się też skojarzyło, bo chodzi o tą liczbę tych orderów, odznaczeń.
To odznaczenia mają znaczenia.
One mają znaczenie, te odznaczenia?
Tak, to nie jest tak, że my się tak obwieszamy, bo tak lubimy. To jest... Każdy ma swoją historię, każdy czegoś dotyczy.
Dobra, to zaraz do tego pewnie dojdziemy. A teraz od początku, czym jest Bractwo Kurkowe? Bo Bractwo Kurkowe to nie jest takie, że sobie założyliśmy kapelutki, nie? O, kapelutki, tutaj też są kapelutki z piórkiem i mamy takie fajne te wdzianka, tylko Bractwo Kurkowe coś robi.
Tak, tak, kapelutek. Tak. To znaczy, no przede wszystkim, jakbyś zapytał, co mam pod kapeluszem, to powiem, co robię.
Coś robi to nie od dzisiaj. Aha, a co masz pod kapeluszem?
Mam pod kapeluszem coś takiego, gdyby nasza rozmowa poszła nie w tym kierunku, co trzeba.
Ale nie jest nabity? To jest czarnoprochowy, prawdziwy?
To jest skałkowy. Ale tak, ale w razie czego, no możesz podtrzymać, tak.
Skałkowy.
Proszę cię bardzo.
Państwo są świadkami, nie? Co się dzieje?
Ale to gdyby nasza rozmowa poszła nie w tym kierunku,
No gdyby to kto pierwszy sięgnie po broń, to rzeczywiście jest dobre.
to jest oczywiście pistolet pojedynkowy. Więc jeszcze jeden, tak, szlachetny jest, drugi możemy się pojedynkować.
Szlachetnie. Masz drugi?
Chociaż to jest replika oczywiście, więc bezpieczna.
Aha. Tak mówi każdy, kto ma jakąś giwerę i potem nie, to replika, w ogóle zamka nie ma, nie? A wasza broń strzela?
Strzela.
To prawdziwa jest?
Prawdziwa. Mamy 10 karabinów bocznego zapłonu i trenujemy. Tak. Czym się zajmujemy?
Mhm.
Tak jak mówi nasze hasło, ćwiczymy oko i dłoń. W ojczyźnie, obronie.
Ćwiczymy oko i dłonie w ojczyzny obronie. To bardzo ładne hasło. Ale Bractwo Kurkowe to nie istnieje od 30 lat, ani od 50, ani od 100, tylko ja bym strzelił, że to jest od 400?
No nawet chyba dalej.
No, ale tak sądzę o tym naszym, nie?
Początki.
Kiedy to było?
Znaczy ja tu muszę jednak wspomnieć.
Wtedy, kiedy książę Warcisław przyjechał, spadł z konia.
Tak. Ja nie będę mówił całej historii, bo to może być nudne, ale muszę tutaj wspomnieć świętej pamięci naszego brata Edwarda Bielewicza, który zmarł w maju tego roku.
Mhm. Mhm. I on był waszym kronikarzem i świetnie sięgnął do całej historii.
Był naszym kronikarzem, no i powiem tak, poświęcił masę godzin w odszukiwaniu historii naszego bractwa, pisząc do muzeum, do Berlina, do wszędzie. No, ja już nawet nie wiem, gdzie on pisał, po prostu pisał wszędzie. Gdzieś, gdzie złapał jakiś ślad o historii bractwa na naszych ziemiach, to on to opisywał. No i tak grzebał, że wygrzebał. <laughs> 1614.
No właśnie, i świętej pamięci Edward Bielewicz też czytałem, też napisał, do czego służyło Bractwo Kurkowe w Szczecinku, czemu służyło właściwie, no
Tak. Tak. Właśnie to tak, bo każdy zadaje, to nie, to nie było takie sobie, o, chłopaki się spotkali, idziemy sobie postrzelać i byłoby fajnie.
to nie, to nie. Aha. Idziemy postrzelać.
No, to była taka nasza milicja, bardziej może później Straż Miejska.
Mhm.
Początki, teraz mamy nazwę Straż Miejską, ale kiedyś też taka nazwa funkcjonowała. Milicja broniła grodów, broniła przed złoczyńcami, przed najazdami, przed watachami wilków. Taka samo, takie właśnie miała rolę.
No właśnie. I potem jak nie działała, to giwery trzymali w ratuszu podobno.
Tak, znaczy różnie. O, Szczecinek ma ciekawą historię, jeżeli chodzi o nasze bractwo, to my mieliśmy nawet własny budynek przed wojną. Na Winicznej się znajdował. Duży, wielki budynek. W różnych historiach tam rozbudowywany, przebudowywany, ale była. To mieli naprawdę środki na to, że to bractwo to funkcjonowało przed wojną.
No bo do bractwa nie mogli, właściwie nie należeli tacy mniejsi obywatele, ci szarzy, że tak powiem, tylko ci bardziej kolorowi, nie?
Tak, to jest cech rzemioseł, tak, bo to była broń, broń nie była tania.
Ci lepsi. Mhm.
Broń prochowa i skałkowa, taką jak tutaj dziś mamy, to nie każdego było stać na tą broń. No i każdy z reguły, jeżeli uczył się, trenował, no to tak, żeby bronić własnego dobytku też między innymi.
Mhm.
A przy okazji grodu, nie?
To czemu teraz służy Bractwo Kurkowe?
Teraz, no, zdecydowanie różnice.
No jednak różnice są. Wilków przybywa.
Chociaż powiem szczerze, patrząc co się dzieje na Wschodzie, poza naszymi granicami, więc to jest takie na czasie, żebyśmy po prostu zaznajomili się z bronią.
Mhm.
Nasza rola jest to taka, między innymi, żeby obywatel, mieszkaniec wiedział, do czego można to użyć i jak się tym bronić. Może być tak, że będą powołani ktoś do wojska, a to już ma jakieś pojęcie o broni. Tak.
To znaczy, że robicie to samo, co kluby strzeleckie?
Kluby strzeleckie, owszem, podobnie działają.
Mhm. Ale?
Mają troszeczkę inny zakres działalności, bo nie startują na zawodach takich
Sportowych.
sportowych, powiedzmy.
Mhm.
A my też strzelamy, tylko że w takich naszych brackich, sportowych rzeczach. I też jeździmy na zawody do naszych bractw. Zawody tak naprawdę w Polsce jest 260 bractw, chyba jak dobrze pamiętam. W większości zrzeszone w Zjednoczeniu. I tak naprawdę gdyby chciał jeździć po wszystkich bractwach na zawody, to by tygodnia nie zbrakło, a sobot to tym bardziej niedziel.
Na zawodach też ubierają...
Tak, tak, tak.
Tak?
Na takich uroczystych zawodach jeździmy w mundurach.
Jasne. No to musi być ciekawy widok. A wszyscy mają niebieskie?
Nie, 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 nie. My akurat mamy takie, ponieważ nasze mundury są takiego repliką przedwojennych. Bractwa przedwojennego tutaj, który był, to mieli troszeczkę dłuższe marynarki, <clears throat> ale to jest jakby kopia tych mundurów, które były przed wojną.
Mhm.
Natomiast na naszych obszarach, na naszym terenie były bractwa mundurowe, natomiast w Gdańsku, w Krakowie są to bractwa kontuszowe. Dlatego też takie efektywnie to wygląda. Bractwa w kontuszu jednak wyglądają zdecydowanie lepiej niż mundurowe.
No tak.
Ale są chyba nie do końca wygodne, bo jak się pytałem braci, to mówi w taki upał, jak był ostatnio, było im bardzo ciepło.
Mhm. A, mieliście imprezę <clears throat> wtedy.
Tak, tak, tak. To była sobota.
No to było grubo.
Było grubo. Właśnie przepraszam za ten huk w centrum miasta.
To oni strzelali, to oni za te szyby, to państwo wiecie, z kim się kontaktować teraz.
Tak. To myślę, że tutaj centrum miasta ma specyficzną akustykę.
Akustykę też ma, nie?
To nie był duży ładunek, ale efekt był fajny.
<laughs> A dziennikarze nie zdążyli zarejestrować. Coś wam się wymknęło spod kontroli albo nie?
Nie, mamy zarejestrowane?
Nie? Tak?
Tak.
No świetnie, dobra. Okej.
Mogę udostępnić?
Niektórzy. A to poproszę.
Dobrze, udostępnię.
Aha, zobaczymy, jak strzelają.
Nawet w zwolnionym tempie.
To może jeszcze Robert zdąży przesłać do emisji, momentu emisji tego materiału, to wkleję za chwilę. Tu. <laughs> To teraz tak, wrócimy tam, gdzie byliśmy. Proszę opowiedz mi o insygniach, o tym, co masz na sobie.
Ja wam powiem tak, <clears throat> najważniejsze to jest to.
Mhm.
To jest insygnia króla.
Mhm.
Króla Szczecińskiego Bractwa Kurkowego, które tak się stało szczęśliwe, że zostałem w tym roku ja. On jest przechodni i co roku trafia do innego brata. Polega to na czym, jak go zdobyć.
Mhm.
Strzela się do kura na patyku.
Aha.
<laughs> Jest wizerunek kura na patyku i każdy pojedynczo strzela, dopóki go nie strąci. I ten, kto go strąci,
No dobra. To zostaje królem.
królem.
A poprzedni król to...
Na ten rok.
A no ten rok.
Zbigniew Lankow był nasz poprzedni. I tak.
No to mnie to nie dziwi, <laughs> że pan Zbigniew.
Tak, no to są dobry strzelec. Ale tak generalnie to tak historia jest już prawie aż ciekawostka. Pierwszym królem kto był? Mogę powiedzieć.
Śmiało.
Pan Gawroński.
Naprawdę?
Naprawdę.
No to lokalni, że tak powiem, biznesmeni, dyrektorzy.
Pierwszy król był w 95 roku.
Mhm.
Tak.
I miał ten same insygnia miał?
Nie. To myśmy dopiero niedawno, że tak powiem, stworzyli, ufundowali, znaleźliśmy fundusze.
Aha. A coś z tamtego czasu zostało? To, co masz na sobie? Z tego?
Nie. Nie, no taki stary to nie jestem.
A te...
No.
Ja myślałem, że mundur jest, wiesz, przechodni, czy jakieś tam te ordery, nie?
Nie przychodni. Nie. Nie.
A to wszystko są...
Dziur po kul też nie ma.
<laughs> Ja przepraszam bardzo. <laughs> Za chwilę będzie. <laughs> Ale to te odznaczenia, to są tylko twoje odznaczenia?
Tak, to są tylko moje. To jest przynależność do polskiego, do Zrzeszenia. To jest nasz patron, święty Sebastian.
Mhm.
To uczestniczyłem w zjeździe w Tucholi. Tutaj natomiast jest medal dotyczący, informujący, że byłem pierwszym rycerzem, bo na przykład jeżeli ktoś strącił kura, to ten przed nim jest pierwszym, ten za nim jest drugim rycerzem, bo on miał szansę go strącić, albo ten z tyłu mógł go dokończyć, nie?
Mhm. Mhm.
Że tak powiem. Takie są, to jest najważniejsze strzelanie, że tak powiem, w bractwie, nie?
To bardzo dziwnie wszystko brzmi i tak tajemniczo, nie?
To dziwnie, dziwnie to brzmi.
Iluminaci.
Illuminaci.
Miejscowi.
Dziwnie to brzmi, powiem, ta jedna konkurencja, którą jesteśmy znani w mieście w Szczecinku i u innych bractw, pojedynek.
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 A jak wygląda taki pojedynek?
No właśnie.
To jest na to?
No tak nie do końca strzelamy do siebie. <laughs> Mamy zapadkę i są dwie zapadki. Dwie drużyny. I konkurencji strzelają do przeciwnika zapadki, a przeciwnik do jego zapadki. Kto pierwszy zapadkę strąci, ten dostaje punkt.
No i rewelacyjne, fajne emocje. To powiem, że mega emocje. No ale wracając, 30-lecie. To jest dla mnie, tak, powiem szczerze, ochłonęłem trochę.
Co? No dobrze, jesteś królem, jest 30-lecie.
Nie tylko król.
Fajnie się złożyło. No dobra, ten, co to było?
Nie, no bo ja jeszcze jestem...
Nie starszym, tylko
Nie, u nas nie ma prezesa.
starszy Bractwa Kurkowego. O.
Tak, bo u nas prezesa nie ma. To jest takie zamiennik.
Mhm. Że, ale są takie te stare rzeczy, nie? Starszy, podstarszy pisarz, podskarbi.
Tak. Natomiast my jeszcze należymy do Okręgu Zachodniopomorskiego, który jest zrzeszony oczywiście w całej Polsce, czyli tam piastuje prezesa Okręgu Zachodniopomorskiego Zrzeszenia Rzeczpospolitej Polskiej Bractw Kurkowych i członkiem zarządu krajowego. Też wszystkich bractw.
Mhm.
Raz w roku spotykamy się w całej Polsce, bractwa wszystkich, delegaci z wszystkich bractw i tam podejmujemy ważne uchwały dla wszystkich bractw.
Jestem ciekaw, w jakich ramach prawnych się mieścicie. To są ramy przewidziane dla stowarzyszeń tylko i wyłącznie, czy nieco więcej?
Stowarzyszenie. Tak, tak. Nie, nie, nie.
Bo jednak nie każde stowarzyszenie ma dostęp do broni palnej.
To znaczy, <clears throat> my cały czas walczymy, żeby bractwa kurkowe miały większy dostęp, możliwości dostępu do broni i ewentualnie udostępnienia, ale jest to w dalszym ciągu jedną z największych organizacji paramilitarnych, ale nie mamy jeszcze takiego projektu.
Mhm.
Walczymy, walczymy. Cały czas o to walczymy. Mamy zarząd, mamy osoby, które są do tego kompetentne i walczą w tym kierunku.
A co zmieniłoby się, gdybyście zostali uznani za organizację paramilitarną?
No na pewno łatwiej by nam było pozwolenia na broń. Łatwiej byłoby nam przeprowadzać kursy i te wszystkie związane z tym dokumentami. Bo nie ukrywając, powiedz mi, czy ja zadam pytanie, czy trudno dostać dzisiaj broń?
No, bardzo trudno, ale można obejść parę sytuacji, należeć jeszcze do kółek sportowych jakichś tam strzeleckich i tak to idzie lepiej wtedy.
No, tak idzie lepiej, ale...
Słyszałem też o lekarzach, którzy specyficzne badania psychologiczne robią nie tak dawno, nie tak daleko Szczecinka.
<laughs> Znaczy, ja powiem...
Jest do nich straszna kolejka, na podwórko stoją, wiesz?
Tak?
Mhm.
Tego nie wiedziałem. Ale wiedziałem, że no, musisz przejść pełny wachlarz badań, tak? To jest takie odsianie po prostu osób, które, no nie ukrywajmy, no nie wszyscy mogą mieć dostęp do broni. Muszą być osoby odpowiedzialne i zrównoważone psychicznie, no bo no, taka jest prawda.
No oczywiście. Mhm.
To jest broń. To nie jest zabawka, że możesz zawrócić ten pocisk, który wyleci. Nie, on jak już wyleci, to już jest po temacie. Już tego się nie da naprawić.
Jak weryfikujecie kandydatów?
<clears throat> Do bractwa.
Mhm.
Jeżeli przychodzą, to przychodzą na początek, Na zajęcia. My obserwujemy ich. Obserwujemy, jak się zachowują, jak zachowują się z bronią.
Na zajęcia? A jakie zajęcia?
Zajęcia mamy co sobotę, z środę na strzelnicy. Na strzelnicy.
Aha, czyli przychodzą na strzelnicę akurat wtedy, jak macie swoje treningi.
Tak, na strzelnicy. Tak, mamy treningi, spotkania seniorów, ale tam też no, wypatrujemy te osoby, które się nadają, które nie.
Mhm.
Nie wszystkie, nie wszyscy mogą mieć dostęp do broni. Są osoby takie chaotyczne. Na strzelnicy no, nie można wachlować bronią, latać z nią, oglądać się, obracać się. Jest masę zakazów bezpieczeństwa, po prostu dla bezpieczeństwa. Odpukać przez 30 lat w Szczecinku nie było żadnego zdarzenia, postrzału, ani innych rzeczy, tylko dlatego, że staramy się to robić dobrze i bezpiecznie.
Mhm.
Bo to jest istotne.
No to już było pośrednio pytanie, odpowiedź na to, kto może zostać, no ale co z tym, co z tą kategorią tych lepszych jednak, no, tych lepszych obywateli tak zwanych. To zostaje zachowane dalej, tak?
Nie. Dlaczego?
No to Bractwo Kurkowe jest takim, no to ja chciałem właśnie zapytać, czy jestem w tej elicie, że mogę, nie?
Ale chcesz się zapisać, to ale nie mamy jakiegoś ograniczenia, że akurat ty nie, albo ktoś jeszcze też nie.
No ale w założeniu, no Bractwo Kurkowe od początku zrzesza, no, tych obywateli takich niezbyt zwykłych. No?
Ale to było kiedyś, to były czasy...
Mhm. To nie kultywujecie teraz tego.
Nie, absolutnie. U nas znajdują się naprawdę pełen wachlarz osób. I tam naprawdę nie ma takiego wyróżnienia, że ty jesteś ten lepszy, ty jesteś gorszy. Nie. Nie ukrywając, jedynym weryfikatorem tego jest kasa.
Mhm.
Bo to nie jest tani sport. Nie jest tani sport. Amunicja kosztuje. A jak już chodzisz i chcesz, powiedzmy, uczestniczyć w zawodach albo jeździć na zawody, zdobywać nagrody. Nagrody są przepiękne. W niektórych bractwach no, można zdobyć piękne tarcze, jakieś puchary, kryształy. Mam braci ze Stargardu na przykład, który ma już wielki garaż i miejsca już nie ma gdzie stawiać, ale jest naprawdę dobrym strzelcem.
Mhm. Czyli jest królem często.
Tak, jest często królem, ale też i dobrym strzelcem, ma fajne nagrody i jeżdżą po prostu po bractwach i zdobywają te nagrody. I żeby coś takiego mieć, to trzeba mieć też własną broń. <clears throat> Jak się już dostanie te uprawnienia na broń, to się kupuje broń, jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. No, a broń wiemy, ile kosztuje. No nie jest to tania broń.
Mhm.
Broń nie jest tania, amunicja też nie jest tania. No.
No ale to jest, co to jest?
A to jest
Skałkowiec, czarnoprochowiec, nie wiem co tam.
replika broni czarnoprochowej. Mamy u siebie.
Na czarnoprochową trzeba mieć papier?
No właśnie, to jest ciekawe.
Po takim czymś to dziura zostaje taka konkretna, nie? I na to zezwolenia nie trzeba mieć.
Mhm. No. <laughs> Proszę bardzo.
Ale znowu jest problem z kupieniem prochu, <laughs> bo musisz się zarejestrować, żeby kupić do niego proch.
No tak jest zorganizowane. Jest to ciekawy pomysł.
Tak, ciekawe. Ale mamy też u siebie sekcję czarnoprochową. Chłopaki przychodzą, że w środę pamiętam, albo tak, że wieczorem sobie przychodzą i trenują. Mają pistolety czarnoprochowe, mają karabiny i to jest efektowne. To jest strzelanie dosyć efektowne. Dużo, dużo jest głośne, może nie do końca, ale jest dużo dymu.
I głośny. Mhm.
Z zapachu, siarki, prochu.
Zapach prochu, tak. Robi, to wszyscy tam wciągają, wtedy lubią.
To wszystko się to wiesz, to wiesz.
Specjalnie czekają na tych czarnoprochowców, żeby, tak?
Oczywiście, poczuć ten zapach, wiesz, to tak jak niektórzy lubią zapach benzyny, to tutaj no pal.
Napalmu o poranku.
Ja tutaj akurat prochu. Nie? Ale to robi wrażenie, to trzeba przyznać, że to jest fajne, nie?
No dobrze. Starszy Bractwa Kurkowego, tegoroczny król Robert Robak był naszym gościem.
Ale ja jeszcze chciałbym coś powiedzieć. Mogę?
Bardzo proszę, antena wolna.
Ja bym chciał jeszcze zaprosić młodzieżówkę, ponieważ robimy nabór na rocznik 2024-2025. Dzieci od szóstej klasy. Jak od piątej klasy nawet ktoś jest w stanie utrzymać karabin, to też zapraszam. No i szkoły średnie. Na naszej stronie internetowej jest instruktor strzelectwa Sławomir Mikosza. On jest instruktorem. Jak zrobimy dużą grupę, no to wtedy będzie więcej instruktorów, bo też mamy braci, którzy posiadają uprawnienia do tego, żeby być instruktorem. Bo toczy się
To Państwo znajdą Szczecineckie Bractwo Kurkowe.pl.
Tak.
Długa taka, ale tak, już wiemy.
Tak, długa, ale stara strona. I staram się ją aktualizować. Chyba tak mniej więcej jest.
Tak, tak jest.
No i przecież jeszcze, a nie zapomnieliśmy o order, najważniejszy order dla bractwa.
Zaświadczam. A dostaliście teraz rzeczywiście jakiś order.
Marszałek. No marszałek dał.
A za co dostaliście? Jubileusz był, każdemu dają, nie?
Nie, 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 to za... Tam jak jest, tam gryfa zachodniopomorskiego nie dostaje każdy.
Okej, jest to wysokie, tak.
Zasłużyć się dla promowania regionu zachodniopomorskiego. Czym myśmy się zasłużyli? Zadasz zaraz pytanie.
No właśnie. Czy wyście się zasłużyli?
Dziękuję za pytanie.
Pytam. Bardzo proszę. <laughs> Wiem, nie spodziewałeś się.
Nie spodziewałem się, ale możemy prowadzić <laughs> pytanie. Tym, że my reprezentujemy Szczecinek i zachodniopomorskie województwo. Jeżdżąc po całym kraju tak naprawdę.
Do Stargardu Gdańskiego, czy do Torunia, ostatnio było <clears throat> 25-lecie było Torunia, czy do innych bractw, reprezentujemy nie o tyle Szczecinek, bo też swoją drogą, ale też okręg zachodniopomorski, czyli my zapraszamy braci do nas, na nasz teren, na nasze jeziora, na nasze atrakcje.
Mhm.
My jesteśmy jakby ambasadorami w Polsce naszego województwa. W tym naszym małym, małym świecie bractw kurkowych i sióstr.
I za to wam dziękujemy.
Bractwa. No, mam nadzieję, że jeszcze kolejne 30 lat i za 10 albo za 5 jeszcze zrobimy dogrywkę.
No ja życzę ci, żebyś przez 5 lat też był królem nadal.
Wiesz co, to jest...
<laughs> Będziesz długoletnim władcą.
Ale powiem ci tak, <laughs> generalnie <laughs> dziękuję, ale powiem ci tak, teraz to takiego większego znaczenia ma kiedyś. Ten brat kurkowy bądź siostra, która została królem, to był ktoś. Jak wchodził na miasto, to wszystkie puby były dla niego. On nic nie kupował, wszystko mu stawiali. Mało tego, zwolniony był z podatku. To był ktoś.
No, życzymy sobie, żeby te czasy wróciły jednak. <laughs> Ale podejrzewam, wiesz, czujesz, ilu byście mieli chętnych wtedy?
Z łezką wokół. Są pewne ograniczenia czasowe.
Gdybyście zrobili składkę po 2000 miesięcznie, to kolejka i tak by stała, nie?
Myślę, że tak. No, myślę, że na pewno. <laughs> Ja dziękuję też bardzo.
Hej, dziękuję bardzo.
Temat o tym, co ważne.